Bóg zapłać za piękne śpiewy, piękne granie. Po wielkim trudzie naszego triduum trwającego od, moi drodzy, środowej jutrzni ciemnej powolutku lądujemy z tym wielkim wysiłkiem, ale kazania o Matce Bożej, o jej planie wobec ojczyzny i nas będą jeszcze długo trwały. Przypominam, mam teraz 8 stron wypisków z Drogi Krzyżowej i rozważań różańcowych na temat uwag Matki Bożej do naszej ojczyzny. Dzieci przychodzi ona jako królowa i matka, więc z nami się nie patyczkuje. Mówi pięknie, ale przedstawia konkretną rzeczywistość roku 2024, w którym myśmy się znaleźli. Mamy tu raport gospodarczy o naszej ojczyźnie, raport polityczny o naszej ojczyźnie i mamy raport o stanie naszej wiary i naszego życia moralnego jako Polaków. Przed południem kończyłem, pokazując miłość Matki Bożej, nazywa naszą ziemię jej dziedzictwo, jako jej chwałę. Gwarant ślubuje nam wierność, żądając od nas odpowiedzi miłosnej. Wiecie, jakie to są mocne słowa, że Polska jest jej dziedzictwem? W tekstach maryjnych, bo siedzimy nad mszałem maryjnym, dzieci są takie odniesienia. Mój tron w Jeruzalem. Juda moim dziedzictwem. Wszystko, co do Matki Bożej odnosi się w Starym Testamencie, odkrywam, to jest to przelane w jej orędziach o nas. Mówi o nas jej dziedzictwo. Widzicie, to jest pojęcie dziedzictwo. Dostałem po tacie dom, mówi na przykład 15 hektarów pola. To jest moje dziedzictwo. Inaczej, moja własność. Dzieci, myśmy przez Boga zostali zadani Matce Bożej, tak jak ongiś Izrael został zadany Bogu.
Dzieci, nieprawdopodobne wybraństwo. Tu mógłbym godzinami o tym wymiarze mówić, ale przechodzę do kolejnego zdania z tego raportu, no bo on jest bardzo konkretny. Prawdziwie jestem królową. Na samym początku orędziu się Matka Boża przedstawia królową. W związku z tym, dzieci, biorę się za troskę za naród i musicie usłyszeć. Mimo ran, brzydkich ran, Matka Boża będzie ciągle robiła odniesienia, że jej oblicze też jest poharatane. Przypominam, zrobili to husyci za czasów Jagiełły w XV wieku. Napadli na Częstochowę, zniszczyli obraz. Nie dało się go uratować w wymiarze całościowym, więc artysta musiał coś wymyśleć. Ślad tego napadu jest tu, Matka Boża ma 5 ciętych ran. Na twarzy, w poprzek, tu na szyi ma cięte. Mimo brzydkich ran, na razie Matka Boża nie odnosi się do siebie, ale mówi, które pokryły ten naród, wciąż go kocham i nie wstydzę się przyznać, że jestem królową właśnie tego narodu. <clears throat> Wczoraj wam mówiłem, plan Matki Bożej jest odrodzenie duchowe Polski. To odrodzenie zatopione w łasce Bożej sprawi, że pokonamy wrogów wewnętrznych i wrogów dzieci zewnętrznych. Mnie jako historykowi o wiele łatwiej przychodzi rozumieć te wszystkie dzieci przestrzenie, bo tych pikantnych historii z życia Polski znam wiele, więc dla mnie to te słowa są ogromnym ogniem i rozumiem, o co Matce Bożej chodzi. Nie wstydzę się przyznać, że jestem królową tego narodu. Ja Maryję rozumiem. Ja nie mogę powiedzieć o moich rycerzach, że ja się was wstydzę. Że czasami coś na mnie nagadacie, nabroicie, wymyślicie nie wiadomo co. To nie ma wpływu na moją relację do was.
Będę ciągle powtarzał. Jesteście moją chlubą. Nie zamieniłbym was na jakąkolwiek inną ofertę. Kapujecie? Lepszego daru od Pana Boga nie mogę otrzymać. Więc przenoszę ten obraz na rzeczywistość Matki Bożej i ona tym językiem do nas mówi. Dzieci, jak patrzę na moich panów lektorów, to mi brak słów, radości i entuzjazmu. Że czasami kulejemy, coś tam. Ja muszę powiedzieć, a to się tak i tak wydarzy, rozumiecie? Choćbyśmy jak przygotowali, zawsze coś się wydarzy. To jest fizycznie niemożliwością, bo jesteśmy ludźmi. Maria daje kolejną gwarancję. Nie, to jest druga gwarancja. Nie zmienię zdania. <clears throat> A skoro ma takie zjednoczenie w Bogu, <clears throat> przepraszam, jestem, która jestem w Trójcy Świętej, to pomyślcie, co się może wydarzyć w Polsce. Jako jeszcze raczkujący kapłan, kiedy przepowiadałem na hali Malinowej to proroctwo, że przyjdą do ciebie, Polsko, z darami, 2009 rok, czy siódmy, nie wiem, już muszę patrzeć. Dziś to się wszystko wypełnia. To się wszystko, dzieci, wypełnia. Przewidziana strategia bitwy o Kościół, że dokona się na ziemi polskiej, no da się zrobić taką analizę, dzieci, po wydarzeniach historycznych tych rzeczy, że dzieci, nie pomyliłem się. Że nam dopiero teraz przyłożą, no to wynika z tego, co zrobili z Panem Jezusem. Dopiero jak nasi biskupi i kapłani będą z rękami w nocniku i zobaczą, że zostali oszukani, że służyli innemu Panu, który im obiecał góry złote, dzieci, no przyjdzie król. Was, tą niewielką garstkę, Pan Bóg wybrał na swoje narzędzie. Czy rozumiecie, czy nie rozumiecie, dzieci, racja stanu brzmi, musimy wytrwać. Kapujecie? Musimy wytrwać. Już można drzwi przymknąć. Następna deklaracja Matki Bożej. Druga deklaracja, nie zmienię zdania. Trzecia. I nie wybiorę innego państwa.
Nie dziwcie się, że Bóg czasami stosuje wobec nas pewien przymus. Obrazem bitwy, co nas czeka, to ja patrzę, jaką bitwę przeżywa pani Agnieszka. Jak ona się zmaga z tym całym ciężarem, jak jest w stanie, w cudzysłowie, spowodować prowokację Boga, że ją później muszę składać. Widzicie, co ostatnio Bogu powiedziała? Dziś ma duże lęki, a ja otaczam całym sercem, bo potraktowała gwiazda, że Panu Bogu przygadała, że ona do kaplicy wchodzi jako do pracy. <laughs> Dzieci, jakbyście widzieli to, co ja widział, to byście zrozumieli tę bitwę. Bo wszyscy przeżyjecie w pewnym momencie taki sam kryzys. Bo dzieci, wyczerpanie tym wszystkim jest ogromne. Dzieci, jadłem z wami obiad, ale nie piłem, jadłem, to nie byłem ja. No nie ma czym jeść. Siły nie ma, niczego. Skąd ja mam dziś teraz siłę na kazanie, nie wiem. Ale wiem, co się wydarzy za 20 minut. <laughs> Padnę, wyłączą się wszystkie systemy. Nawet mi ręka mniej spuchnięta jest teraz, nie? A za chwilę będzie taka bomba. Bóg nas tak przedziwnie prowadzi. Dlatego wołając do was, wytrwajcie, bo mamy gwarancję z nieba, rozumiecie? Bo we wszystkich układach historycznych było co? Paktujemy z tymi, bo mamy gwarancję Anglii i Francji, wypowiedzą wojnę. Ukraina usunęła bombę atomową, bo co powiedziano? Że mają amerykańską gwarancję czego? Granic. To dzieci. A ja słyszę, że mają gwarancję, no to już z góry historycznie wiem, że wydoją w tym układzie, nie? Jak się dowiaduję, że my mamy teraz gwarancję bezpieczeństwa i Polska podpisała tajną klauzurę, że ponoć nawet nie wie pan prezydent, z Ukrainą i z Izraelem. To jak myślicie, co z tej gwarancji wyniknie? Wojna. I zrobienie placu dla gości z Bliskiego Wschodu. Tak czy nie? Dzieci, to nie, że ja mówię tylko jako historię dla was. Z góry wiem, co z tego mirażu wyniknie.
Więc mamy gwarancję i musimy podjąć wyciągniętą rękę Matki Bożej, pełną gwarancji pomocy i wytycznych. Kolejne, drugie żądanie do nas: ty, Polsko, uczyń to samo dla mnie. Trzecie błaganie: nie wstydź się mnie. Będę was prosił od Ducha Świętego, żebyście zakon mariański chodził zawsze do kościoła w szkaplerzu. I będziecie mi meldowali, jaka jest reakcja. Nie tylko w szkaplerzu, ale będziecie również trzymali na piersi ryngraf Królowa Polski w niebo wzięta. Co ten Natanek wymyślił? Będzie to nasza odpowiedź. Nie wstydź się mnie. Nigdy mnie się nie wstydź, mówi Maryja. Jestem Twoją chwałą. Wiecie, jaką dla mnie radością jest, jak ktoś mówi, że ksiądz Piotr jest kapłanem maryjnym. Dzieci, największa pochwała. Bo jak maryjnym, to wam nie zasłania Pana Jezusa, musi kochać Eucharystię. Dzieci, bo to wszystko wynika. Musi być pobożny. Musi być ludowy. A dziś pan profesor wyjaśnił mi stare znaczenie terminu ludowy. Bo nas uczono, głupie babki klepają. Nie. Ludowy, czyli narodowy. Termin ludowy w historiografii polskiej znaczy narodowy. Pobożność ludowa, pobożność narodowa. Pieśni ludowe, pieśni narodowe w języku ojczyźnianym. Wszystko przekręcili. Formując nas na księży, nagadali ludowy to dewota. Kapujecie? Co potrafią zrobić w ciągu paru pokoleń tylko z jednym słowem? Jestem Twoją chwałą, mówi Maryja. I Ty bądź moją chwałą. Ogłaszam zaciągi do zakonu mariańskiego. Będę regułę omawiał. Ogłaszam zaciągi do zakonu mariańskiego.
I Ty bądź moją chwałą. Kiedy połączymy te dwie przestrzenie chwały, Matka Boża co mówi? Razem bądźmy chwałą Boga. Bo jeśli będziemy razem chwałą Boga, otrzymamy łaski, które pomogą pokonać nam wrogów wewnętrznych i zewnętrznych naszej ukochanej ojczyzny Polski. Amen.
Zapłać.